Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Okay. To jest propozycja rozwiązania projektowego, którą chciałbym zaproponować na gorąco po otrzymaniu już wstępnej propozycji pana profesora, która przewidywała wmontowanie profilu C-owego w tym miejscu. On zgodnie z propozycją miał być zakotwiczony w płycie żelbetowej w tym miejscu. No tutaj okazało się to rozwiązanie niemożliwe do realizacji z tego powodu, że dokładnie w tym miejscu znajduje się najgrubsza część wieży obronnej, lity mur, i zaprojektowane rozwiązanie byłoby po prostu niemożliwe do wykonania. Ja dokonam tutaj przekroju tej wieży akurat w tym miejscu. Także tak jak widać, wnętrze, które daje dostęp do płyty żelbetowej, o której mowa w rozwiązaniu projektowym, jest znacznie oddalone od tej strefy. Tutaj jest tenże odcinek muru szeroki na 1,60 m mniej więcej. Dopiero za tym miejscem mamy do czynienia z dostępem do płyty żelbetowej, która jednak jest bardzo, bardzo silnie skorodowana. Mamy tutaj do czynienia z rozsadzeniem otuliny żelbetowej przez korozję produktów, przez ekspansję produktów korozji stali. Także ten element jest w tym momencie daleki od dobrej kondycji technicznej, właściwie jest w stanie dyskwalifikującym go jako nośny element, który miałby zabezpieczyć dosyć dużą masę tych elementów kamiennych krenelaża, które mają być zabezpieczone przy naszym obecnym zamierzeniu dodatkowych prac. To, co chcielibyśmy zaproponować na bazie doświadczenia wieloletniego naszej firmy w zakresie rdzeniowego wzmacniania konstrukcji murowych, to jest propozycja, którą dzisiaj omówiłem z naszym konstruktorem, inżynierem Bartoszem Piotrowskim, który też jest współautorem naszych licznych realizacji. Dzisiaj rozmawialiśmy o rozwiązaniu projektowym zaproponowanym przez pana profesora. Natomiast to, co, czyli mówimy tutaj o tym miejscu dokładnie. No i to, co chcielibyśmy zaproponować jako rozwiązanie alternatywne, to rezygnacja z tego odciągu z tej belki mostowej, która miałaby tutaj być wmontowana na filarach zakotwionych zgodnie z pierwotną koncepcją w płycie stropowej. Zamiast tego rozwiązania, które byłoby z jednej strony i widoczne, i w dokumentacji projektowej też nie mamy śladu po propozycji zabezpieczenia antykorozyjnego. Ja rozumiem, że to jest szczegół, ale jednak dla obiektów zabytkowych te kwestie są dosyć istotne. To, co chcielibyśmy zaproponować alternatywnie, to wzmocnienie rdzeniowe tej struktury poprzez wykonanie przewiertu. Przewiert, który moglibyśmy zrobić bezudarową technologią z wykorzystaniem wiertnicy elektrycznej, mógłby spokojnie nawet być wykonany no, na tej linii. Na tej linii tu <laughs> akurat mamy bardzo daleki dystans się pojawił, 3,5 metra, ale to nas nie interesuje. Możemy spokojnie uzgodnić odpowiedni kąt, nawet o powiedzmy taki kąt, kierunek nachylenia odwiertu. Odwiert może być wykonany popularną wiertnicą na tym odcinku. Sprawdźmy dodatkowo, jaki byłby podstawowy tutaj odcinek aż do tego miejsca możemy zmierzyć. To jest 1,40 m. 1,40 m. Ja zaraz zobaczę, czy to nie jest przekoszony pomiar. No trochę jest przekoszony pomiar. Zobaczmy. Nawet mogę to tutaj przesunąć. No 1,30 m. No dobrze, no gdyby nawet ten odwiert, który tutaj mielibyśmy wykonać, a następnie w pustce o przekroju właśnie okrągłym, o odpowiedniej średnicy, może i na przykład 10 cm, 12, 15, moglibyśmy osadzić odpowiednią wiązkę prętów wzmacniających lub też profil stalowy zalany betonem, tak aby w tej otulinie on był już chroniony antykorozyjnie, to tenże maszt, czy też właśnie wzmocnienie rdzeniowe, no z powodzeniem w naszym przekonaniu mogłoby spełnić rolę stabilizatora i uchwytu tejże zagrożonej części krenelaża. Jeżeli to byłoby przyszpilone tego typu rozwiązaniem, w naszym przekonaniu, naszego zespołu rozwiązanie byłoby trwałe i przede wszystkim niewidoczne. Możemy to wykonać, tak jak już wspomniałem, no powszechnie dostępną technologią tychże wiertnic, które mamy dostępne w handlu. Zobaczmy, gdzie to jest. Aha, tutaj jest właśnie. To jest jeden z takich filmów reklamowych. Mała wiertniczka z regulowanym nachyleniem do przeróżnych, nawet trudnych w dostępie miejsc. Tutaj ktoś akurat wykonuje jakiś tam przewiert w ścianie betonowej, ktoś inny w jakimś murze. Tu już z kolei jest właśnie ta wiertnica wyposażona w przedłużkę w postaci żerdzi. Można tę żerdź wydłużać dowolnie i odwiert długości nawet 2 metrów możemy spokojnie, czy 2,5 metra możemy spokojnie wykonać, ingerując w strukturę tego krenelaża odpowiednio od góry. Pamiętajmy, że ta góra według naszej wiedzy najlepszej jest już przemurowana w latach 70. Tam nie ma autentycznej substancji zabytkowej, natomiast tutaj byśmy wywołali w strukturze obiektu no, otwór o odpowiednio dobranej średnicy. To nie musi być tak wielka średnica jak tutaj na tej prezentacji, może być odpowiednio mniejsza. Jest olbrzymi wybór średnic tych wiertnic. Także wracając tutaj do naszych rozważań, jeżeli moglibyśmy ten przewiert zrobić pod odpowiednim kątem uzgodnionym w dokumentacji zamiennej, no wówczas ustawiamy tą wiertnicę na statywie na górze, na konstrukcji rusztowaniowej, którą możemy sobie tutaj jeszcze zbudować i bezpiecznie z podaniem odpowiedniej ilości wody, ale bezpiecznej ilości wody możemy spokojnie sobie dokonać tego odwiertu, powiedzmy do jakiejś takiej długości czy głębokości spokojnie około 2 metrów, to powinno wystarczyć. No, rozwiązanie byłoby idealne, laparoskopowe rozwiązanie wzmocnienia strukturalnego takiej wieży w moim przekonaniu no, najlepsze i no, najkorzystniejsze pod względem i stabilności, i pod względem zachowania wartości historycznej, artystycznej, naukowej, widokowej tego obiektu. No, w ogóle tego by nie było widać. W przeciwieństwie do właśnie takiego siodełka, które tutaj gdzieś by było. Oczywiście no ja mam świadomość, że ono by nie było widoczne dla zwiedzających od góry, ale zamek jest tak piękny, że obecnie przy fotografii lotniczej i modelowaniu przestrzennym, no, takie ingerencje dodatkowe jakiejś konstrukcji, które nie do końca będą zrozumiałe dla publiczności, to jest rzecz, którą raczej powinniśmy wyeliminować, a tym bardziej, że mamy taką możliwość. Także no, to rozwiązanie jest dobre, to co proponujemy jest dobre dla wielu innych zagrożonych konstrukcyjnie elementów zamku i tego typu przewierty wzmacniające z rdzeniem stalowym w otulinie betonowej z odpowiednią mieszanką iniekcyjnej zaprawy byłoby rozwiązaniem no, wyśmienitym dla zapobieżenia wszelkim tego typu miejscom groźnym dla zwiedzających. Mogę tutaj jeszcze przy okazji informacyjnie tylko zaprezentować ten pozostały model, który żeśmy wykonali zaraz na samym początku naszej obecności na Zamku Ogrodzieniec. Już w momencie, kiedy trzeba było wznieść rusztowanie, projekt rusztowania oparliśmy o analizie wieży, wychylenia jej murów i dostępu poszczególnych miejsc. Natomiast no, cały ten model no, w tej chwili, mogę go pokazać, no, wygląda imponująco. Jest bardzo dokładny, nieporównywalnie bardziej dokładny niż model taki popularno-turystyczny, tak bym to powiedział, na stronie zabytek.pl Narodowego Instytutu Dziedzictwa. Tam jest ten model no, niedokładny i właściwie rozmydlony w całości. U nas jest metryczna dokładność ze względu na połączenie modelu wykonanego naziemnym skanerem laserowym Leica RTC 360. No i na to nakładaliśmy odpowiednio znaczną ilość zdjęć lotniczych. Tutaj akurat jest, zdaje się, około 3000 zdjęć. Natomiast wieżę, którą ostatecznie wymodelowaliśmy wewnątrz i na zewnątrz, mamy w tej chwili już w postaci modelu wykonanego z ponad 6000 zdjęć.
To wszystko, co mogę zaproponować na gorąco w ramach konsultacji. Też jest to moja odpowiedź na dosyć intensywne sygnały i naciski ze strony inwestora, czyli gminy Ogrodzieniec podczas narad i tak zwanych rad budowy. Dzisiaj właśnie padły propozycje kolejnych zmian projektowych zamiennego projektu, który już mamy w tej chwili w postaci decyzji, no ale ze względu na tutaj olbrzymią pomoc i dobrą wolę urzędu wydaje się, że jest możliwość jeszcze jednej zmiany, którą chcielibyśmy uzgodnić i wspólnie przeprowadzić tak, żeby to było i najłatwiejsze, z jednej strony najłatwiejsze do realizacji i najkorzystniejsze pod względem, tak jak uważam osobiście, i konstrukcyjnym, i estetycznym, i konserwatorskim.